Polska Mapa Drogowa Infrastruktury Badawczej to wykaz pięćdziesięciu trzech projektów interdyscyplinarnych angażujących do współpracy instytucje badawcze z całej Polski. Pierwszy z dwóch projektów współrealizowanych przez nasz region zakłada budowę nowoczesnego radioteleskopu w miejscowości Dębowiec w Borach Tucholskich.
Duży teleskop otwiera nam właśnie drogę do tych super instrumentów, które zaczną działać po roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Także że to dla nas jest też bardzo ważne. Polska by wypadła w ogóle z tej gry, jeśli byśmy nie mieli dużego instrumentu.
Drugi projekt, w którym wspólnie działa siedemnaście ośrodków, dotyczy poprawy jakości życia człowieka. Podzielono go na trzy węzły. Ten, w którym udział będzie miał Toruński Uniwersytet, dotyczy opracowania testów do wczesnego wykrywania chorób cywilizacyjnych.
Tylko tu będą specjalne nowej generacji leki, które będą dopasowane do kodu genetycznego, czyli na poziomie komórkowym tego, co w danym pacjencie tkwi. Tak, by można było skutecznie i bez tak zwanych czynników dodatkowych przeprowadzać skutecznie terapię. Ale najważniejsza jest diagnostyka, a więc umieć znaleźć na pierwszym etapie, pierwszym etapie dany stan chorobowy, danej jednostki chorobowej.
Opiewające na blisko miliard złotych zadania pozwolą na stworzenie nowych miejsc pracy, a tym samym zatrzymanie zdolnych studentów w kraju.
Z pewnością będzie konieczność zatrudnienia w ramach poszczególnych jednostek, czy na pewne okresy, czy na okresy krótsze, czy na okresy dłuższe, osób do realizacji konkretnych, szczegółowych badań. A kto może być zatrudniony? Oczywiście nasi absolwenci, przede wszystkim z naszej uczelni.
A już niedługo chętnych do pracy w tych sektorach może być jeszcze więcej. Właśnie wystartował kolejny projekt edukacyjny Urzędu Marszałkowskiego skierowany do młodzieży zainteresowanej fizyką, matematyką, informatyką czy astronomią.
W tym roku chcemy kilka tysięcy młodych ludzi wyedukować, lepiej przygotować do studiowania, gdzie są wymagane umiejętności z zakresu nauk ścisłych. Okazuje się, że młodzież łaknie tej wiedzy.
Głównym celem projektu jest wyrównanie szans edukacyjnych uczniów i uczennic szkół gimnazjalnych pochodzących z obszarów wiejskich oraz zmniejszenie dysproporcji w ich osiągnięciach naukowych.